Cześć, witam Was wszystkich. Minecraft Earth, czyli gra, która we wczesnym dostępie w Polsce pojawiła się wczoraj. Wczoraj był dwunasty, dwunasty czwartek. E, czyli tak, no kolejna gra, e, która działa w oparciu o e, rozszerzoną rzeczywistość A R. Czyli mm, nie będzie to kopia Pokemonów, natomiast e, odwzorowanie e, wirtualnych rzeczy, rzeczy ze świata Minecraft w naszym prawdziwym świecie poprzez użycie e, kamery e, tylnej. E, szczerze, nie czytałem za dużo o tej grze. Wiedziałem, że wychodzi e, seria gry Minecraft z na tyle popularnego uniwersum, że musiałem po prostu dostać się do tej e, fazy e, wczesnego dostępu. E, I tak też wypróbujemy grę. E, Pokemony u, u mnie całkowicie odpadały, tylko że ja jednak mieszkam na wsi, a Pokemony to gra, no właśnie, oczekiwałem od Pokemon Go e, czegoś takiego, że będzie to po części aplikacja fitnessowa, e, więc jeżeli ktoś będzie na przykład dużo chodził, dużo biegał, no to zostanie na, za to nagrodzony i e, nawet na tej wsi, e, jeżeli tu nie ma jakichś specjalnych e, budynków, sklepów i tak dalej, bo to wszystko jest powiązane z pokazywaniem się Pokemonów, to taki gracz będzie mógł też pograć. Niestety e, no studio kompletnie inaczej e, rozegrało to z takimi graczami i po prostu u mnie kompletnie żadnych Pokemonów nie było, dlatego e, u mnie ta gra odpadała. Nie wiem, jak będzie w Minecrafcie, mam nadzieję, że inaczej ten problem rozwiązali, bo jednak e, takie gry trafiają, kurczę, na, na rynkach na całym świecie. E, no a każdy w mieście nie mieszka, więc tak, e, zagrajmy, na razie jestem w domu, e, pogoda za oknem okropna, deszcz, wiatr i zimno. Zobaczymy, co da się zrobić już teraz w domu. Jeżeli będzie trzeba wyjść, oczywiście wejdziemy. No to lecimy. Aby grać, trzeba było utworzyć bądź zalogować się na istniejące konto Microsoft. Ja już się zalogowałem. Mam dziwny nick Tropic Tundra dwadzieścia siedem, jakiś generowany przez, przez to konto, ale to nie szkodzi. Myślę, że to w każdej chwili można zmienić. Tak myślę. Musimy zezwolić na dostęp do lokalizacji naszego telefonu. Mamy też regulamin, aby na przykład nie korzystać podczas prowadzenia pojazdu, obrażenia ciała, śmierć, zniszczenie mienia i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, wiemy, o co chodzi. Zachować bezpieczeństwo. Uważaj podczas gry, nie zapuszczaj się w miejsca niebezpieczne lub zastrzeżone, nie wolno wchodzić na cudzą posesję, w porządku. Witaj w Minecraft Earth, wszystko jest tu takie nowe, pachnące świeżością, doświadczaj Minecrafta w zupełnie inny sposób. Zbieraj elementy dotykowe, buduj na płytkach konstrukcyjnych i twórz nowy świat razem ze znajomymi. Ciekawe, e, jak duży content jest już w grze dostępny, czy ta gra jest bardzo we wczesnym dostępie okrojona, czy, czy jednak nie. Jest duży zasób, ale może coś na przykład nie do końca działać tak, jak powinno. Wybieramy swojego bohatera.
Dobra, wybierzmy tego, nie bierzmy tych standardowych, przypominam mi trochę nawet bezimiennego. <laughs> Możemy dostosować postać? Nie, jednak możemy zmienić dopiero później postać. Teraz wybieramy najpierw bazowe postaci. Och, prezenty, przejdźmy się i zbierajmy następującą liczbę elementów dotykowych dwa. Ciekawe, co znajdziemy, tylko pamiętaj, nie wchodź tam, gdzie nie wolno. Okej, ale jak widać bardzo fajny świat, bo to nie jest mapa Google, tylko e, świat jest przerobiony na ten Minecraftowy. Widzimy kurczaka w moim zasięgu widzenia. Telefon e, wraz z obrotem mojego krzesła, obrotem mnie, e, idealnie się porusza. Jest też drzewo, które zapewne będziemy mogli ściąć. Dobra, zajmijmy się tym kurczakiem. Pokeballą nie będziemy rzucić, rzucać, czy po prostu klikamy w niego? Chyba z nim walczymy. Dostaliśmy, zebraliśmy go, okej. No to raczej z nim nie walczyliśmy. Już prawie. Brakuje nam jeszcze tylko jednego elementu dotykowego. Są tu jakieś skały, ale ja żadnego jeszcze kilofu nie mam, ani nic takiego. Czyli tak, od razu mamy bruk. Mamy też grzyby, które były tam na bruk. Świnka zaatakowała. No i drzewo. Zajmijmy tutaj wszystkie te elementy, które są w terenie dostępne teraz do zebrania. Dobra, trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt. Nic więcej już nie można tutaj zobaczyć, zebrać, więc chyba gra jednak chce, żebym wyszedł na ten dwór. Na zewnątrz. Dotknij skrzyni, aby zobaczyć swój ekwipunek. Czas na ekwipunek. Znajdziesz w nim zebrane bloki, przedmioty i moby. Ekstra. No. Myślałem, że przycisk ekstra nie działa. Gotowe, wracajmy na mapę. Eee, nacisnę na taką, nie wiem, no tą świnię. Co z nią zrobić? Mogę ją przerzucić na główne gorące krzesełko naszego ekwipunku? Chyba nie, no to wróćmy na mapę, bo na razie jeszcze samouczek e, każe mi klikać co i jak. E, czas coś zbudować. Na dole mamy właśnie opcję budowania płytki konstrukcyjne rządzą. W grze Minecraft Earth budujesz na płytkach, osiągaj kolejne poziomy, aby odblokować nowe biomy. Dobra, tutaj będzie taki staw, drzewko oraz dwa kurczaki. osiem na osiem musimy zezwolić na użycie e, tylnej kamery. Okej, jak widać, mojej twarzy już nie widać, jako że uruchomiła się tylna kamera, aparaty nie potrafią e, ze sobą współpracować naraz, e, dwa nie mogą być włączone. E, więc tak, ja sobie tu e, uporządkuję trochę na szafce i chciałbym właśnie w tym miejscu może postawić jakiś blok. Mm-hmm. Albo nie, albo nie, niech będzie w rogu, bo jednak tutaj mam trochę zdjęć, obrazów.
No ewentualnie, ewentualnie mogę spróbować na łóżku. Łóżko to wie, większa trochę powierzchnia niż stolik, a ze stolika będzie to no nieprzyjemnie odstawać. No dobra, e, spróbujmy postawić to tutaj w rogu. No jest to umieszczone. Myślę, że lepiej by to mogło wyglądać na dworzu. <laughs> No ale w przybliżeniu wygląda to naprawdę fajnie. Jeszcze ten kurczak poruszający wzrokiem za naszą kamerą. Próbuję na niego naciskać, żeby wypadły jakieś jajka, ale, ale to nie działa. Czyli tak, no na dole nie mamy już żadnych funkcji budowania. Myślę, że musimy wyjść z tego trybu i pozbierać co nieco surowców. W razie czego płytę będzie można przenieść, czyli tą całą budowlę, którą teraz postawiliśmy. Jest też tryb precyzyjny, czyli będzie pewnie można tym obracać i ustawić pod różnym kątem. Spójrzmy, czy coś się pojawiło. Tak, jest, jest i owca. No to teraz pytanie, czy ja tą owcę mogę postawić do, do naszego zbudowanego terenu? W domu więcej rzeczy nie pozbieramy, więc trzeba wyjść na dwór. Kaptur na głowie, bo tak jak mówiłem, temperatura no bliska zeru. E, jeszcze do szczęścia tylko brakuje tego, aby, aby mapa gry miała kurczę śnieg na sobie. No ale tak na razie nie jest, jeszcze pełnoprawnej zimy w sumie nie ma. E, co jakiś czas pojawiają się jednak elementy, nawet koło mojego domu już wyszedłem, widzimy kolejne kurczaki, widzimy E, kolejne jakieś skały. Na razie w tym odcinku skupimy się właśnie na zbieractwie, e, ewentualnie w kolejnym, bo nie chciałbym tego jakoś przedłużać, będziemy dopiero e, próbować budować. Już mam pomysł na budowlę i to nie chodzi mi o dom, bo chciałbym poza domem to budować i ściągnąć nawet znajomych, żeby znajomi też potrafili e, ogarnąć po prostu ładny teren. Nie będę zdradzał gdzie, ale, ale mam nadzieję, że tego dowiecie się w kolejnym odcinku. E, Postaram się zapuścić w tereny, gdzie po prostu tego jest więcej. O, widać, jakbym płynął łódką, ale tu jeziora nie ma. Najgorsze jest to, że wyszedłem nieprzygotowany, zapomniałem o rękawiczkach, <laughs> no i ręce mi kurczę zaraz zamarzną. Wiecie, co jest też niefajne? Że żeby zebrać tam właśnie, gdzie teraz kieruję, bo jest tam skrzynia, to bym musiał wleźć na pole. Więc nie chcę, <laughs> żeby patrzyli tutaj gospodarze na mnie jak na debila. E, idziemy normalnie drogą. O, jest zasięg do kolejnych elementów.
Ale tą skrzynkę chętnie bym zebrał. E, słonecznik niepospolite, czyli elementy e, zbieractwa też są oznaczone jako, jako rzadkie, niepospolite i pospolite. No i na pewno jakieś są legendarne i to pewnie w tej skrzyni. E, przy okazji zbier- zdobywamy jakieś osiągnięcia. E, dostaliśmy, kurczę, co to było? Jakaś rzadka lama, nie zdążyłem przeczytać. Pooglądamy sobie w ekwipunku. Dobrze, że żeby zbierać drzewo, nie muszę tylnią kamerą pokazać, że na przykład stoję z toporkiem pod tym drzewem. Ale imersja musi być. Zobaczcie, zobaczcie, ile tam jest buraków. Szkoda, że tego w grze od razu nie można pozbierać. Okej, jak widać, e, mam fajne manewrowanie. Wstawmy to do rogu, gdzieś tutaj. Dobra, jest zbudowany. Wygląda zna- znacznie lepiej niż na łóżku.
Coraz więcej opcji jest odblokowanych, typu wyzwania. Za wykonywanie wyzwań zbieramy również nagrody. Są wyzwania codziennie, jest tryb kariery. Osiągnij trzeci poziom. O, oczywiście udało się już trzeci poziom osiągnąć, czy jednak nie? Jednak nie, jednak nie. To całe osiągnięcie nazywało się zapewne osiągnij trzeci poziom, a mamy dopiero drugi. Czyli tak, podsumowując, e, bardzo się cieszę, że w Minecrafcie tak naprawdę na wsi, wszędzie, na każdym polu, przy drodze pojawiają się nowe rzeczy typu zwierzęta, e, jakieś skały, drzewo, e, drzewa <laughs> e, i nawet była też skrzynia. Skrzyni niestety nie udało się zebrać, e, wszedłbym jeszcze na to pole, ale dzisiaj jest okropna pogoda i jest błoto, więc e, pobrudziłbym sobie po prostu całe buty. Ja jestem jeszcze zmarznięty, ręce też, nie, wyszedłem po prostu dziś nieprzygotowany, w, bez rękawiczek, zmarzłem e, na maksa. E, pozbieraliśmy sporo rzeczy, no poziom co prawda dopiero co drugi, ale chciałem tylko się zapoznać z tą grą, e, no i po tym filmie poznać wasze komentarze. Dajcie znać, czy, czy macie jakieś rady dla mnie, czy już graliście w Minecrafta. E, jak wam się film podobał, jeśli podobał się i byście chcieli widzieć kolejne odcinki, to podnieście chociaż tą łapkę w górę e, i subskrybujcie kanał. Zawsze będziecie mieć powiadomienie, a ja będę miał motywację do e, nagrywania kolejnych odcinków. E, Mówię, pozytywnie względem Pokemon Go, e, natomiast jeszcze mamy wiele do odkrycia i to dopiero e, początek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, mówił Tieru, cześć.